A dzisiaj przepyszny patent na filet z kurczaka, który zużyjesz jako wędlinę do kanapek. Zapraszam Ciebie na ten przepyszny, niekonwencjonalny przepis. A do jego wykonania będziesz potrzebować fileta z kurczaka, do fileta sól, papryka i to porządnie obtocz w przyprawach. I to do lodówki przynajmniej na dobę. Pierś z kurczaka po dobie marynowania wygląda tak. Teraz Ci pokażę, co dalej z nią zrobić. Zagotuj sobie wodę z solą. Tutaj mam około litra wody. Na litr wody, kiedy zacznie wrzeć, wrzuć 4 torebki czarnej herbaty. I w tej herbacie pogotuj pierś z kurczaka. Na wolnym ogniu około 30 minut. Pierś z kurczaka po ugotowaniu stygła w tym garnku. Tak wygląda ta zalewa. Pachnie!
Tutaj ewidentnie w oczy rzuca się ten brązowy kolor, który imituje kolor zwędzenia. Zapach herbaty jest niesamowity, a zobacz, jak to cudnie wygląda po przekrojeniu. Jest soczyste, bo przecież nie mogło się wysuszyć podczas gotowania. Mięciuteńkie, naprawdę godne polecenia, więc koniecznie wypróbuj ten przepis i delektuj się taką domową wędlinką. Filety z kurczaka kupisz za 17-18 zł w promocji i możesz sama wykonać w domu taką wędlinkę.
Więc jak widać, można kupić fileta z kurczaka w promce za dobre pieniądze i samej w domu można zrobić przepyszną, dietetyczną wędlinkę, ale przede wszystkim taką wędlinkę, gdzie wiesz, co jesz, bez żadnej chemii, no bo tutaj jest tylko sól, tutaj jest tylko papryka i gotowane to wszystko jest w herbacie, więc bez żadnej chemii tak naprawdę, zdrowo, pysznie, dietetycznie. Daj znać w komentarzu, czy wykorzystasz ten przepis, bo ja na pewno będę robić tą wędlinkę częściej.